Dlaczego masz takie wielkie oczy?
Nie bój się, ta smoczyca jest wyjątkowo przyjacielska.
Oczywiście, głuptasku.
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Co to takiego?
To hałaśliwe siedlisko piekielnego bólu. Nienawidzę tego!
Dobrze ci tak. Smoczyco, wiesz, co to jest?
Z przykrością muszę stwierdzić, że to nie jest smok. To straszak. Wynalazek waszych sprytnych przodków. <laughs> Odstraszali nim intruzów, wyciskając w ziemi ślady smoczych łap. O, bardzo chytrze.
Co cię tak śmieszy?
W lesie biegałam po własnych śladach.
Nie rozumiem.
Bo do tego urządzenia użyto odcisków moich łap. <laughs> Identyczne, prawda?
Panowie, jesteśmy na miejscu! Smok czai się w zaroślach!
Już niebawem jego głowę zaniesiemy królowi Gregorowi.
Smoka!
To pułapka! Smoczyco, rozpraw się z nimi!
Czy ci nie mówiłam, że jestem pacyfistką?
Nie mogłabyś odlecieć?
O, nic z tego.
Sami znasz jakieś zaklęcie?
Chcecie, obsypię was płatkami róży.
Wspaniały pomysł!
Raz na zawsze trzeba to załatwić. Skoro chcą smoka, powinni go dostać. Szanowna pani, proszę o pomoc.
Rycerze, oto bestia, której szukamy! Naprzód!
Wystarczy tej zabawy.
Panowie, spychamy! Raz, dwa, trzy!
Przepraszam za kłopoty.
Daj spokój, głuptasie. Od 100 lat nie bawiłam się lepiej. A ten twój numer ze smoczymi łapami był w stylu wielkich gumisiów.
Smoczyco, pewnie nie wiesz, że my bohaterowie jesteśmy bohaterscy. Niby nic wielkiego, ale jesteśmy odważni, szlachetni, przystojni, nieprzekupni i wiecznie głodni.